Ośrodek Wsparcia Ekonomii Społecznej jest to projekt i działanie realizowane wspólnie przez trzech partnerów, przez Fundację Forum Inicjatyw Rozwojowych, która jest liderem projektu, przez Starostwo Powiatowe w Łomży i przez Ośrodek Wspierania Organizacji Pozarządowych. Ty, tych trzech partnerów wspólnie od dwóch lat wspiera wszystkie organizacje pozarządowe z subregionu łomżyńskiego, gdzie między innymi jednym z obszarów jest gmina Zambrów, jest powiat zambrowski z, miejscow- z miastem Zambrów. Ważne dla nas jest to, że w naszym projekcie dotychczas wsparcie otrzymało kilkaset organizacji pozarządowych, spółdzielni socjalnych i osób fizycznych, które są zainteresowane działalnością w obszarze ekonomii społecznej, czyli tak naprawdę działalnością, świadczeniem różnego rodzaju usług na rzecz swojej społeczności, działalnością odpłatną, działalnością gospodarczą. Stąd między innymi wsparcie naszego ośrodka dla organizacji pozarządowych, dla spółdzielni socjalnych i dla osób fizycznych. To, co jest ważne, te wsparcie będzie kontynuowane, czyli można nadal starać się, zarówno będzie o dotacje, o, o, to, o usługi różnego typu, czy to będą usługi marketingowe, czy promocyjne, czy doradcze dla organizacji pozarządowych, jak również o utworzenie nowych przedsiębiorstw społecznych już w nowej perspektywie, która tak naprawdę liczymy na to, że zacznie się w październiku tego roku, więc serdecznie zapraszamy do skorzystania z usług naszego ośrodka.